Enchantimals.
Prawda, że jest cudnie, kompas? Nasz wspaniały rejs na pokładzie tropikalnej łódki. Nadaj sygnał!
Tak jest!
No śmiało! Miałaś nadać sygnał!
A ja go połknęłam!
Połknęłaś nautofon?
Ahoj!
Ahoj! Możemy się zaokrętować?
Kapitan wyraża zgodę!
Chodźcie! Jest miejsce dla wszystkich!
Ha, nieźle, kompas!
Hej!
Następny postój – uroczystość otwarcia tropikalnej kawiarenki w gęstej dżungli.
Hurra!
O, jest tak cudownie, prawda?
Sama rozkosz!
Ta, jak dzień w spa na rzece.
Uważajcie na wielką skałę!
Jaką skałę?
O, popatrz, co ona robi!
Pospiesz się! O! Wiosłuj! Wiosłuj, wiosłuj, wiosłuj!
Kompas, nic wam się nie stało? Słyszysz mnie? Wszystko w porządku! Nic im nie jest.
Wcześniej ja i Twist nigdy się nie rozstawałyśmy.
Właśnie, ja i Caper też nie.
Nie bójcie się, odnogi rzeki wkrótce się połączą. Zaraz za progiem rzecznym?
Próg rzeczny! Próg rzeczny! Przepraszam.
O, biedactwa, oby to przetrwały!
Jeszcze, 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 jeszcze!
Tam płyną!
Tam płyną! Ojej! Kompas, tak się cieszę, że cię widzę.
Jesteście całe i zdrowe? Tak! Oczywiście!
Według mapy gęsta dżungla zacznie się, jak tylko miniemy wodospad.
Wiosłuj, wiosłuj, wiosłuj! Wiosłuj, wiosłuj!
Och, powinnam była przylecieć samolotem.
Zaraz chyba mam pomysł!
Tylko się pośpiesz!
Kompas, zwiąż bardzo mocny węzeł! Szybko!
Tak jest!
I czas na test!
O, mało brakowało. Uratowałaś nas.
O! Jesteśmy na miejscu!
Ojej!
Witajcie w gęstej dżungli. Udało się! <laughs> Kompas, byłaś taka dzielna. Jestem z ciebie dumna.
O, to nie było nic takiego.
O, naprawdę? A więc masz ochotę popłynąć z powrotem?
Nie! O nie, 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 nie!
Enchantimals go on a new journey to a place where it's lush and the vines are green. Come and run under the sun, have some fun in Junglewood. Splish and splash in the rain bath, join the dance in Junglewood. Grab a vine, swing side to side, water's cool.
Słoneczna sawanna powinna być tuż za tymi drzewami.
A dużo ich jeszcze zostało? Sprint jest już bardzo zmęczony.
Zmęczony. Jaka to wspaniała przygoda! Nie mogę doczekać się festiwalu!
Dobrze. Zgodnie z obliczeniami, iskrzące widowisko słonecznej sawanny powinno być tutaj?
To iskrzące widowisko jest troszeczkę...
Za mało widowiskowe.
Halo! Halo!
Halo!
Halo! Cześć!
Witajcie!
Ups, bardzo przepraszamy.
Jestem Gabriela, a to mój pupil Spotter. Jesteśmy tutejszymi mistrzami w zabawie w chowanego.
Cześć!
Ja jestem Zadie, a to jest Ref. Naszą pasją są rozmaite robótki ręczne.
Dziękuję, uwielbiam rękodzieło.
Ja mam na imię Griselda, a to jest Antenna. Kochamy organizować piżama party.
<laughs> Miło was poznać. Jestem Bri, a to Twist. Oto Danessa i Sprint oraz Flick i Felicity.
Cześć! Nam też jest bardzo miło, ale dlaczego przyszłyście 3 dni przed czasem?
3 dni?
O nie, pomyliłyśmy daty?
Spokojnie, nawet dobrze się składa.
Mogą nam pomóc.
To świetny pomysł. Możecie pomóc nam w przygotowaniach.
Piżama party!
Piżama party? A gdzie będziemy spać?
Oczywiście na naszym szykownym polu glampingowym.
Słyszałam już o polach kempingowych, ale czym jest pole glampingowe? Ale super!
Chwila, to było tutaj przez cały czas?
Tak i nie, i tak.
<laughs> Na słonecznej sawannie nie wszystko jest tym, na co wygląda. <laughs> To pole glampingowe jest niesamowite!
Och, Butter i Sage będą zachwycone śpiewaniem przy tym ognisku. Sage chciała trochę poćwiczyć grę na gitarze przed festiwalem, ale niedługo tu dotrą.
Świetnie! A jutro poznacie resztę naszych przyjaciół w drodze do magicznego iskrzącego ogrodu. A gdzie on właściwie jest?
Tuż za tymi drzewami.
Zmęczony.
Wingly, nie mogę uwierzyć, że wreszcie jesteśmy na Królewskiej Wyspie. To jak spełnienie marzeń.
Jest cudownie!
Rose i Whisk, udało nam się. Nasza pierwsza zaczarowana ceremonia. Zaraz powinny tu dotrzeć Piola i Brystal, które wszystko nam wytłumaczą.
Wszystko wytłumaczą?
W zeszłym roku odbyła się ich królewska zaczarowana ceremonia i teraz są jak celebrytki.
Nie mogę się doczekać!
Ja też. A ty, Steam? Też się niecierpliwisz?
O, Sunrise, już tu są! Wow, ale piękne!
Drogi Panie, witamy na Królewskiej Wyspie. <laughs> Ja mam na imię Piola, a to jest mój pupil Kucyk Petit.
A ja jestem Brystal, a to moi pupile, króliczki Spring, Scramble i Poise. Zaraz, Poise? Poise!
Drogie panie, przybyłyście z daleka i z bliska, lądem lub niebem, do naszego latającego królestwa, aby otrzymać swoje czary od jej królewskiej wysokości, królowej Dawiany.
Nasza królowa poprosiła, żebyśmy dowiedziały się czegoś o was, zanim rozpocznie się ceremonia. Zacznijmy więc od... Zacznijmy od Poliny.
Gotowa do prezentacji. A skoro mowa o prezentach, ciekawostka, uwielbiam prezenty i tęczę i wszystko, co się świeci.
A co ze mną?
Tak, mój Pegas Wingrey też je uwielbia.
Bardzo miło mi was poznać. Mam na imię Diana i niezmiernie się cieszę, że tu jestem. I bardzo lubię ciasteczka i brokat, co się dobrze składa, bo moje smoki jeszcze nie do końca go opanowały.
Dziękuję, Diano. A ty musisz być... <laughs> naszą Fallon.
Miło was poznać, królewskie wyspiarki. Nazywam się Lady Fallon. A to mój dystyngowany pupil, Phoenix Sunrise. Uwielbiamy klejnoty we wszystkich kształtach i rozmiarach i kochamy wszystko, co królewskie. Razem z Sunrise'em jesteśmy zaszczyceni, mogąc poznać was osobiście.
Witam!
Przygotowaliśmy dla was wesołą piosenkę.
Mi, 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 mi.
Dziękujemy, Fallon.
Naprawdę nie musieliście.
Chwileczkę, chyba kogoś nam tu brakuje.
Już jestem, już jestem, już jestem! Przepraszam za spóźnienie. Ćwiczyłam podwójne tęczowe salto w magicznych wodach i straciłam poczucie czasu. Mam na imię Mora, a to jest moja pupilka Glide. I chyba złapał mnie właśnie skurcz. Auć!
Mnie też!
Dobrze, dobrze. A teraz weźcie głęboki wdech i bądźcie gotowe na zachwyt, bo zabieramy was na wielkie zwiedzanie królewskiego zamku na wyspie. Żeby otrzymać swoje czarodziejskie moce od królowej Dawiany, będziecie musiały ukończyć 3 królewskie wyzwania.
Za ukończenie każdego z nich otrzymacie jeden klejnot. Gdy zdobędziecie już 3 klejnoty, będziecie mogły wziąć udział w zaczarowanej królewskiej ceremonii, podczas której królowa Dawiana podaruje wam wasze czarodziejskie moce.
Panie i pupile, czy jesteście gotowi?
Tak! Jak? Zaczynajmy!
Nie mogę uwierzyć, że każda z nas dostała własną sypialnię z tęczowym prysznicem i zaczarowaną iskrzącą fontanną.
Każdy z moich pupili ma swoje własne, latające łóżko.
O! Wingly mówi, że Brystal i Piola chcą, żebyśmy poszły tą tęczową ścieżką i w ten sposób zwiedzimy zamkowe ogrody.
Na co jeszcze czekamy? Chodźmy!
O, to wspaniałe miejsce!
Wow! Ale tu pięknie!
Wow!
Wielkie nieba!
Królewska sala balowa! To chyba moje ulubione miejsce!
Widziałyśmy dziś tyle pięknych rzeczy!
Czy coś jeszcze zostało? Ciekawe, co jest za tymi drzwiami.
To pewnie musi być ta słynna garderoba królowej Dawiany!
O, kocham królową Dawianę! Ma takie wyczucie stylu!
Wow! Spokojnie, Roast. Tylko nie przesadzaj. Kiedy ponoszą cię emocje, dostajesz czkawki.
O, jest piękny, ale klejący i swędzący.
Ale jesteś zimna! Jestem Feniksem i dla mnie zimno jest naprawdę zimne.
Przykro mi, ale nic nie poradzę. Jestem syreną. Mieszkam w zimnej wodzie.
O, co rzeczywiście swędzi?
O, uważajcie z tym brokatem. Nie chcemy przecież zniszczyć ubrań królowej.
Proszę o uwagę!
<clears throat> Pierwsze wyzwanie, w którym możecie zdobyć pierwszy klejnot na waszą pierwszą zaczarowaną ceremonię, rozpoczyna się teraz!
O rety! Są zamknięte!
Poczekaj!
Zaraz, o co tu chodzi?
Co robimy, co robimy, co robimy?
Ale swędzi.
O, dobra, powinnyśmy się uspokoić i współpracować, żeby rozgryźć to pierwsze wyzwanie.
Nawet nie wiemy, na czym ono polega! Co mamy robić?
Fallon, przestań krzyczeć. Denerwujesz tylko Rose, a kiedy jest zdenerwowana, dostaje brokatowej czkawki. O nie!